Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Długo mi nie było, trochę mi nie było, bo mój syn jest chory. Leżał w szpitalu tam około 10 dni. No, miał zapalenie płuc, także niestety trzeba trochę leżeć. Też teraz przez tego pogodę, też przez ten czas, koronawirus, dużo dzieci, dużo ludzi choruje. Także jak gdziekolwiek chcę wyjść do sklepu czy coś tam, muszę być uważać, naprawdę. To jest bardzo, bardzo straszna choroba jest. No i dzisiaj chciałam gotować takie puree, tak? Ziemniaczany, taki ziemniak, taki kurki ziemniak. Przygotujemy dwie odbierane ziemniak. Pokroimy na takie cienkie plastki, żeby łatwiej, bo ten ziemniak może być na parze albo gotować na miękki. Ja to tak na parze pokroi takie cienkie plastki, żeby łatwiej na parze. No, pokrojony tutaj ziemniak na parze. Tutaj o. Tak cienki. Ale też możesz na wodę tak gotować, nie? Też może być. Tak, o. To około 15-20 minut trzeba gotować. Teraz ziemniak już gotowany na miękki i jedno łyżeczki sól dodajemy i ten, trzeba na taki, jak to jest, gniewamy, czy jak to się nazywa, Daniel?
No tak, gnieciesz.
No, gniejem.
Gnieść.
Gnieść trzeba na taki drobny, drobny, no taki, No papki, o.
Na papkę.
To jest dwie ziemniak. Dodaję jedno takie małe miska mleko dodaję. Ja w to mleko nie ma niestety. Takie, ja troszeczkę dodaję. A najlepiej dodaję taki mały miska, jedno całe miska mleko dodaję.
No i dobra, to już tak gotowy. Tu poczekamy. Teraz zrobię sos do tego. To jest 350 ml woda, zimna woda, nie? I dodaję do tego jedno łyżki, duże łyżki mąka ziemniaczana. O, i teraz pół łyżeczki sól i pół łyżeczki wegeta, tak. Też to wegeta po chińsku, tak. I jeszcze mielone przyprawy 5 smaków, też taki troszeczkę. I jeszcze czarny pieprz dodajemy troszeczkę, taki pół łyżeczki. I jeszcze sos sojowy jasny dodajemy tak, o, jedno, no taki małe łyżki może być, łyżki. I sos sojowy ciemny też dodajemy pół, tak kilka kropka, o, razem mieszać. I teraz grzejemy patelnię. Trzeba mieszać tak. Mieszać tutaj. Dodajemy do patelni. Teraz trzeba cały czas tak mieszać, żeby nie kleić tam na dole. No tam tutaj na dole, żeby nie kleić. Cały czas trzeba mieszać, mieszać. Aż będę tak, robi tak bombki. Gotuję tak bombki. O, i wtedy będzie. Już. O, teraz już robi takie bombki, o. I wtedy i gęsta i bombki. I wtedy już gotowy, o.
O i teraz nalejemy od razu to ten ziemniak. I trochę jerony. Ja do szczypiorek dodaję, o, jerony szczypiorek. Ale też może dodać inny, natka pietruszka czy coś tam. O, to jest właśnie tak puree ziemniaczany. Tak wygląda. Tak jak u KFC. O. Proszę bardzo. Teraz przez tego koronawirus dużo ludzi siedzą w domu, nie ma co robić. Właśnie może można myśleć dużo uczyć taki inne jedzenia. Jeżeli ktoś się interesuje chińskie jedzenia, chińską kuchnię, proszę do mnie dodać subskrypcji i napiszę komentarz, jak coś, na przykład co chcecie, czy coś tam, jakoś danie, ciekawe danie, ja no postaram się gotować. Też będę, teraz też będę więcej czas, postaram się dużo taki ciekawy przepis znajdzie i no, gotować. I dziękuję, do zobaczenia.